Szia. Shalom.
Hola.
He, he, e, wiecie co? Jest taki problem. <laughs> Bo ogólnie to tak się zdarzy- stało, że nagrywanie mi się mm, tak zrobiło, że mm, ciągle było widać czarny ekran i nie było mnie słychać. I w każdym razie odblokowałem krokodyla, trochę upgrade'ów. Mm. I patrzcie na to. O kurde. Magic. Patrzcie na to. Tutaj mamy e, lwa. Więc tutaj będzie jeszcze taka jakby odnoga z ssakami. I ogólnie póki co najbardziej opłacalniejszym do antropii jest krokodyl. Bo zobaczcie, on jeden produkuje jedenaście bilionów z upgrade'ami, a człowiek z upgrade'ami produkuje jeden bilion. Odblokowaliśmy człowieka i to wszystko. Tutaj neolity... To coś odblokowaliśmy. Ym, I tak, kupujemy brąz, Ary... arytmetyka, papier, zero, o kurde, żelazo, gwóźdź, alfabet, epoka żelaza. Co to jest za dźwięk? Kurde, za drogie, nie stać mnie. Dzień imperiów zaczyna się, gdy żelazo zastępuje brąz. O kurde. Normalnie Among Us.
Panie Among Us to jest moim zdaniem. Algebra. Narzędzia żelazne. O kurde. Teleskop. Okulary. Ty, to jest takie drogie? To... Wojsko, panie. Żelazny miecz. Będziemy szli na wojnę. sześćdziesiąt dziewięć tysięcy? Kupujemy rząd. O! Monety ułatwiają handel i promują potężnych władców? Biblia. Biblia! Bez kitu. Ludzie, Biblia. O kurde, książka. Książka! Domek. Książka. Więcej książek. Ile to kosztuje? To jest drogie. Dobra. Wiecie co? Pójdźmy w sumie tam do dinozaurów. Do Doliny Mezozoiodicznej. No halo, pasy. O. Wow. To co ja mam kupić? A, a tak, tak, Jezu, tutaj nawet, a dobra, nieważne, już zaczęło spadać mocniej. U, dostałam skrzydła, to jest zautomatyzowanie do pterka. Nice. Dobra, teraz to ulepszamy. Dobra, nice. Dostaliśmy zęby. To było do, do Ankylo, jakiś upgrade. Kolejna z Geodeda. Tam Geodeda. Mm. Teraz Triceratopsy i Plezjozaury. Dobra, kupmy Triceratopsy. No. Dobra, plezjozaury gotowe. Okej. Mm. Kolejną otworzyć mogę. Teraz pterozaury, okej. Nawet spoko, że pterozaury mogę kupić, bo one teraz mi będą generować więcej hajsu. Skostnienie kupmy, nie wiem po co. Dobra. Kupujemy więcej. Mamy... Nie mogę nic i tak ulepszyć w sumie, no trudno. Dobra, kupujemy trochę tego. Kupujemy troszeczkę tego i jeszcze, Boże, jeszcze archozaura muszę kupić. Najgorzej. O kurde, dostałam trzy kostki.
O panie, co, co ja zrobiłem? Dobra. Otwieramy ostatniego... O kurde, ale lag. Ostatniego... Ostatnią geodedę, geo, geotedę, nieważne. I spuszczamy bombę nuklearno-atomową. Kliknij w to. Nie działa. Dobra. A nie dawaj mnie to. Dobra, jestem ciekaw, co nowego odblokowałem. Boom. Boom. Automatico, panie. Automatico fullo. Dobra, kupujemy to. Kupujemy to, panie. Kupujemy to. Kupujemy to, panie. Zaraz kupimy Empire State Building. Kupujemy to, panie. O, panie. Kupujemy więcej tego. Kupujemy to. Dobra, zbieramy na to. Kupujemy to. Czy to jest plesiosaur? Dobra, cicho. Kupujemy to, kupujemy to. Kupujemy to. Kupujemy to. Czekamy. Kupujemy to. Właśnie zdałem sobie sprawę, że przez połowę filmiku nie było mnie widać. Ym, no cóż, bywa. Kupujemy galeon, kompas, to... Armatę, panie muszkiet kupujemy. Aha. O kurde, kupujemy, kupujemy rachunek, rachunek. Rachunek kupiony. Uff. Ile? Zbieramy trzy miliony. Zbieramy trzy Among Us. O kurde, właśnie sobie podblokowywałam te różne takie osiągnięcia. Epoka Brzemysłowa. O kurde.
Panie, ale ile tych rzeczy do kupowania tu jest? Kupmy parowóz. I to trochę już powoli idzie. Zobaczmy, czy za entropię możemy coś kupić. Oczywiście, że nie. Nie możemy to. Krokodyl bardziej wydajny, no fajne, na pewno mi się to przyda. Kupujemy Monkę. More Monkę, more, more wins, more all. Zredukowanie kręgów ogonowych? What? I, I understand you. But I don't understand you. Więcej ryb. Więcej, panie. Jest, to mogę kupić oko. Nie chciałem tego kupować! Nie! Tego nie chciałem kupować, ale przez przypadek kupiłem. Kurde. Dobra, trudno. A panie, gdybym tego nie kupił, to pewnie bym dobił do setki tym, no kurde. Dobra. Wydaje mi się, że w tym... O kurde. O kurde, ile rzeczy. Sorry, tylko fabryka mi się przyda. Dobra, wydaje mi się, że w tym, że w tym momencie skończymy ten odcinek. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli nie, to tego nie róbcie. A byłam ELTERX.